Stoję na scenie, a światło bije po twarzy. Za plecami szepcą, co mi się nie marzy. Każdy gest, każdy ruch analizują na chłodno. W oczach mają szary, a nie czysty kolor. Wytykają błędy, jakby były z gipsu, ale ich słowa to nie tylko pył, nie podpis na piśmie. Chcą mnie złomić, bo sami na nich nie patrzę. Zanim coś powie, sprawdź moje życie, sprawdź moje życie. Wytykają błędy, ja im pokazuję siłę. Każdy upadek to kolejny stopień. To mój styl, wytykają błędy, ja im piszę nową księgę. Ich słowa są wiatrem, ja jestem potęgą, to dziś wiem. Ty, wytykają błędy, ja im pokazuję siłę. Każdy upadek to kolejny stopień, to mój styl. Wytykają błędy, ja im piszę nową księgę. Ich słowa są wiatrem, ja jestem potęgą dziś. Zajęte spojrzenia pełne pogardy i lęku, bo śmiałem tu marzyć, bo śmiałem tu wyjść z szeregu. Chcieli, żebym klęknął, śpiewał ich pieśń żałośnie, ale w mojej głowie są nowe możliwości. Oni boją się ryzyka, bezpieczeństwo to ich tu strefa. Wytykają błędy, to ich jedyna uciecha. Ale prawda jest taka, że w ich świecie jest nudy. Ja popędzią błędy, bo walczę o dobro. Wytykają błędy, ja im pokazuję siłę. Każdy kolejny upadek to mój styl.